Kolejny odcinek Urokiego takiego, baby! No i ja was witam, moi drodzy, po raz kolejny zapraszam was do wspólnej rozgrywki w grze Gartic Phone. I wraz z wielką ekipą, czyli Max, Chucken, Flothar, Admiros, Hogaty, wracamy sobie do tej przepięknej gierki i dzisiaj zagramy sobie dwie rozgrywki, najpierw normalną, ale później wypróbujemy sobie dopełnienie. I w tym dopełnianiu między innymi chodzi o to, że musimy narysować kilka prostych kresek, a każda kolejna osoba będzie coś dorysowywać we własnej interpretacji. No dobrze, ale jak nam dzisiaj poszło, jak bardzo dziwne rysunki udało nam się zrobić, dowiecie się oglądając materiał do samego końca. No cóż, to zanim zaczniemy, ty drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych takich odcinków z Gartic Phone'a, to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli filmik ci się spodobał, to zarzuć tą łapkę w górę, to mi mocno pomaga i tu poniżej w sekcji komentarzy dzisiaj zostawcie komentarz o treści hashtag rysunek dla zasięgu. No więc ja i ekipa jak zwykle życzymy miłego dnia oraz miłego oglądania.
Ale ładne!
O!
Co to jest?
Nie, nie,
Ej, czekaj, czekaj.
to jest?
Nie, nie.
Ale ktoś ładnie narysował.
ja wiem, czyje to jest chyba.
Ej, to może dostałeś to po, po mnie.
um,
Może.
Eee.
Um, hmm.
Oh my god.
Widać, że na tablecie ktoś rysował. Nie wiem, jak to opisać nawet.
No ja też nawet nie wiem.
No, to jest piękne, że musisz po prostu wyjść poza granicę i coś po, z, powymyślać.
<laughs>
Okej, okej, okej.
Ale ładny ktoś zrobił, ładny rysunek ktoś zrobił.
Powiedzmy, że coś takiego.
Nie wiem kto to, ale...
Like.
Dobra.
O no.
Kurde, co, to jest?
Co to jest?
Co to znaczy?
Co to ma być?
znaczy? Nie rozumiem, ja nie rozumieć. Ja, ja nie rozumieć.
Okej, dobra, challenge Kółka i robię.
Coś takiego?
Dobra, no.
Wypełnione kółko, tak, robię to, robię to, panowie, robię to, robię to.
Robisz to?
Wypełnione kółko, co to znaczy?
Znaczy, że nie musisz wypełniać, tylko od razu robisz kółeczka.
Tak,
A, znaczy, nie, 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 wiesz co?
Okej.
Próbuję ogarnąć, jakie masz hasło. O, bardziej o to mi chodziło.
No to wszędzie używasz kółek praktycznie.
Ja ani razu nie używałem tych, tych kształtów, przyznaję się.
Ja też.
Naprawdę? Ale używasz tego, E, tabletu graficznego.
no, ani razu nie użyłem kształtów.
To jest,
No, ale wiesz, to, że używam, to, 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 gorzej.
No to lepiej rysujesz.
Powiem tak, naprawdę gorzej rysuję.
A.
No, przysięgam.
Nie wierzę w to.
No, więc...
No dobra, to już ci wierzę, bo przysiągłeś.
<laughs> No, jak przysięgam.
<laughs>
Nikt normalny by czegoś takiego na tablecie nie narysował. I oto pojawiam się ja.
Mhm,
Jezu.
Dobra, czemu mi wyszło to brązowe? To nie powinno być brązowe.
Ej, ja te, wiesz, że też rysuję brązową rzecz? Może rysujemy tą
O.
A.
samą. A to trochę inną jednak.
Hasło to samo.
No, <laughs> to samo hasło mamy.
Może tak być.
Okej.
Ej, to by było dziwne, jakbyśmy mieli to samo hasło.
Jak to narysować tutaj?
O no.
Co to za gówno?
Jak to narysować?
Dosłownie gówno.
Ej, ja miałem gdzieś, gdzieś gówno, trzeba było ten.
Ja też.
Nie.
Ale ja robię rysunek życia, wiecie? Naprawdę.
Dobra. I to jest...
Nie to, nie to, to mniejsze.
Mm,
Ile jeszcze czasu? Dobra, trochę czasu zostało jeszcze.
No, trochę jest.
Powiedzmy, że...
Dobra, i, i tu
Ej, ale jeżeli specjalnie nie poprawiam rysunku, tylko zostawiam go, żeby był taki brzydki, żeby ktoś miał zagadkę, co to jest, to jest git, nie?
No oczywiście.
Nie, nie,
Dobra, to super.
Nie wiem, czy tak można.
Tak, A!
No okej.
Jezus, co ja zrobiłem.
Fuck.
Ale to jest ciężkie.
Znaczy wiesz, chodzi mi o to... No.
Ciężkie, ciężkie.
Dobra, już narysowałem.
Ale to głupio wygląda.
No dobra, ja już w sumie też jakby, co ja tu będę dodawał?
Ja nie, ja jeszcze nie.
O, dryń, dryń.
Ja jeszcze chwilkę.
Dzwoni policja.
Ehm, Dzwoni papuga.
Jak to bym zrobił tak? Tak.
Ja zacząłem nagrywać dopiero dwie rundy wcześniej, fuck.
Okej.
Wow, naprawdę?
No.
Oj,
Jest mi smutno.
spokojnie.
Dobra.
Ja mam ochotę narysować tylko jedną rzecz, ale nie wiem, to jest głupi pomysł. Ale okej, bo jakby jak się wkurzam, to po prostu bym walnął jedną rzecz na cały ekran i nara.
Rage.
I tyle.
<laughs>
Dobra, gotowe. Okej. Jest.
Oh my god.
O, już koniec, dobra.
Ja nie wiem, ale to będzie podpisany, kto co narysował.
Tak, tak, tak.
Tak,
Więc nic nie mam straconego.
Degrengolada.
Dobra, panowie, zaczynamy!
Wstyd.
Wstyd.
Album Maxplayera.
Tak.
Wstyd.
Co Max napisał?
Ten ma ochotę na
Wiedziałem! Wiedziałem, że to jest twoje! Czy coś w tym stylu, że ktoś to zrobił.
Okej.
O no.
What the fuck is this?
Co jest?
Mrr.
Nie pamiętałem.
I ja to opisałem.
Kurczak,
What the fuck is this?
Kurczak.
kurczak. Nie pomyślałem o tym.
Chucken robi M R R na widok Moniki i jej wyglądu z Doki Doki.
O!
No,
Okej, okej.
Ej.
łatwe było.
Kurczak, właśnie dlatego mówię kurczak.
I mi to się trafiło.
No.
YouTuber intensywnie gra w Doki Doki.
Wow!
No bo to trzeba.
Przecież widać, że to jest Chucken.
Dokładnie.
No, Wow.
Dzięki.
W sumie? W sumie.
Wow.
Gdzieś Monisia zniknęła.
Może być O nie,
Flothar, coś ty tutaj?
o nie.
Jack Sparrow ucieka przed teletubisiem.
O nie!
Było coś takiego?
Naprawdę?
Ej, czekaj,
Nie.
To jak
No.
Przysięgam, że nie było.
Też nie było.
Nie.
Czy ja mogłem to dostać?
Patrzcie, ja narysowałem coś takiego. Nie wiedziałem, jak to narysować.
Jezu,
Nie! To jest to, to jest Skibidi Toilet! To jest Skibidi Toilet
Ja myślałem, że to jest Skibidi Toilet jakieś.
Twarz w kiblu patrzy na przestraszonego gościa.
Tak, tak. I ja teraz wkraczam do akcji.
A, to
O,
No i Skibidi.
No i to szybko hasło.
Toilet przestraszył kogoś.
No.
Brawo.
God, to miał być Patrzący z góry.
To niezły Jack Sparrow. Trzeba było narysować kolor i antenkę teletubisiową.
Jak to wyszło?
Jack Sparrow chyba zamienił się w
No bez jaj. Skibidi Jack Sparrow.
Skibidi Toilet.
Admiros.
O,
Kocia drzemka.
Ja.
To tyś to zrobił?
O!
Ja zrobiłem kociodrzemkę, dokładnie.
Kociodrzemka.
O,
Czemu katnapa nie zrobiłeś?
ładne.
Nie będę miał miniaturki teraz.
Bo ja zrobiłem kocio drzemkę.
A może Rocky, Rocky uratował może.
taką, zobacz. Nie.
Szary kotek sobie śpi i robi
Nie.
O,
Moje Poppy Playtime zepsuliście. O,
O, jakie śliczne.
no kotki.
Wiesz co, nie ogarnąłem, że to chodzi o katnapa.
No kocio drzemka.
Jeżeli trafi...
Ja też.
O, o, patrzcie jak ja to narysowałem.
Śpiący
Patrzcie jak ja to narysowałem.
Fioletowego kotka?
No.
Nie. O, pięć nocy.
Przez, przez chwilę, przez chwilę wyglądało to bardzo podejrzanie.
To się wyglądało.
No.
Bo się tym wzorowałem.
Okej, no trudno, nie będzie kocio drzemki.
Hogaty.
Jadłem banana na śniadanie.
Może
O nie, dobra, to okej, tutaj ja przepraszam.
Nie
Ja przepraszam, przepraszam.
O, God.
Przepraszam.
Naprawdę?
Ja, ja napisałem coś takiego.
No to jest poróżowe to jest buzia, nie?
Ja wiem, ja wiem, do czego tu dojdzie.
Mężczyzna zjada banana, który ma na sobie stringi.
Tak, tak, to jest to, to jest to.
To jest to.
To jest to.
Jakim cudem?
To jest kuźwa to.
To jest to.
Ważne, że banan.
Zjada banana.
Co?
Co to jest Kisi Misi?
Co?
To jest różowa.
Ja
Jest!
Jest banan.
Bikini, znak zapytania? Ej, ale banan przetrwał.
Bo nie wiedziałem, co
Banan
Przetrwał banan.
Przetrwał. No.
Przetrwał.
Zjadanie banana.
Czy to na pewno był banan? To jest pytanie.
No, to już jest inna kwestia.
Nie wiem, nie wiadomo. Rocky, coś się to wymyślił.
Koń z dużymi kopytami.
O nie.
Aha.
Było, było?
O,
A, chyba się utrzymało
Koń był.
dobra, dobra.
nawet.
Chyba się utrzymało.
Starałem się narysować konia. To jest moja najlepsza interpretacja konia.
Chyba się utrzymało.
A co to jest po lewej?
Właśnie, co to jest to po lewej? Bo ja to
B.
Nudziło mi się.
dostałem.
Testował kreskę.
Aha, bo ja tak mówię. Ja mówię, co to jest?
Tak, testowałem kreski.
Brązowy, upośledzony koń stoi na rynku.
Jezu.
Jest koń! Koń!
I to się, to się chyba
Dobrze.
A,
utrzymał. Koń się utrzymał.
Ej, Admiros, twoje przypomina konia. Zobaczysz, co się u mnie stało.
O!
o.
Niemożliwe, no gorzej
Ładne.
No, go...
niż u mnie nie będzie.
Właśnie
Jaki prosty ogon.
Ładnie.
Brązowy konik chodzi po polu z zieloną trawą.
Patrz na to.
W tle słońce.
Pokaż, pokaż.
O!
O!
Nie da się gorzej.
<laughs> Jest.
Dobra, okej, da się.
Co to za dinozaur?
Dinozaur trochę, no.
Dinozaur.
No to niestety instynkty, instynkty walczyły.
Dino.
Ale widać, że na tablecie rysowane.
Wielka góra pizzy z ananasem.
O.
Aha!
Oh my god, okej,
<laughs>
Tu będzie mój rysunek życia, już nigdy nie zrobię lepszego.
okej.
Obiecuję.
Góra.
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 No.
Cztery pizze z ananasem.
Cztery pizze.
I te kontury nachodzące na siebie, what the shit.
To chyba ja dalej byłem.
O, okej.
O,
Wyciągnięte z pudełka.
Ładnie.
ładne, ładne.
Unboxing.
Wyciągnięte, no.
Kółka, kółka, ładne, to super.
Wyciągnął.
Pizza cztery pizze.
Czyli to...
Co?
O nie!
Pizza, cztery pizze.
Co?
O nie! Nie patrzcie na to!
<laughs>
Czemu to jest pizza z ciastkami?
No pizza z czterema
What the fuck?
To jest
pizzami!
No.
Dobra interpretacja.
pizza cztery pizze,
Tak.
No tak!
ładnie.
Jak są cztery sery, to cztery pizze były.
No.
What the shit.
Jesus.
Czy jak teraz dam nowa kolejka, to się zacznie od nowa, więc muszę dać na początek chyba, co nie?
Tak.
A, a ten tryb taki,
Chyba tak. Wszyscy chyba.
A, to trzeba wyjść, kurde.
ten...
No ten tryb inny.
Zacznij szkicować
Oj, mam właśnie.
A, proste kres.
proste kreski.
O!
I co to znaczy?
Tak. No,
Proste kreski.
A, i ktoś inny będzie musiał dokończyć.
Eee. Eee.
Dobra.
jak najmniej, jak najmniej staracie się zrobić, żeby
Okej, okej,
Dobra.
później było duże
Dobra.
okej, okej.
pole do popisu.
Okej.
Okej. Jak najmniej, okej.
Okej, dobra, jak najmniej, to jak najmniej.
<laughs> Dobra, ja trzy rzeczy narysowałem. Dwie kreski i... No i
Zobaczymy, jak to zinterpretujecie.
Nie mów, nie
No właśnie, no, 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 no.
Aha.
Mhm.
Dobra.
Wow.
Ciekawe.
O,
O, wow, fajne trzy kreski dostałem.
Okej.
A, czyli ja teraz rysuję dalej.
Co to kuźwa jest?
Tak.
Rysujesz dalej, rysujesz dalej. Dobra.
Okej, to w sumie możemy zrobić...
Co to kurna jest? Jakby nic mi nie przychodzi do głowy tutaj.
Cofnij, cofnij, cofnij.
Właśnie to jest piękne, że musisz, wiesz, musisz troszkę pokombinować, co z tego powstanie.
Mogę cofnąć? Mogę cofnąć. Dobra, dobra.
Aha, bo to tyle czasu.
Tak.
O, dobra, dużo czasu jest.
No.
Dużo czasu jest.
Coś czuję, że tutaj ładne coś powstanie.
O, a, to jest nawet bardzo dużo czasu. No.
<laughs>
<laughs> Zależy kto, wiesz, kto dopadnie.
Bardzo ładne.
Tak.
No.
Mm.
Proste
Okej.
To dopełni.
kreski.
Tutaj damy tak. I tak, dobra.
A.
Ja też nie, nie, nie chcę, wiecie, nie
Damy tak.
No nie chcę za dużo.
wiadomo ile rysować.
Nie za dużo, nie za
No tak,
No, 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 no.
dużo, nie za dużo, nie za
tak, tak.
Ja narysuję dużo w sumie.
dużo.
Żeby ka- każda kolejna osoba miała coś tam do poprawy, w ostatnim obrazku możemy, wiecie, już tam
Tak.
Aha.
poszaleć, nie?
Tak, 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 tak.
No.
Czy ostatnie to już naprawdę bawimy się w dzieło sztuki?
No.
A,
<laughs>
Rozumiem.
czyli ładne
Picasso.
Dobra, ja gotowy.
musimy zrobić, a jak ktoś stroluje jak ja i zrobi brzydkie?
No, ja też gotowy.
No to to właśnie o to chodzi.
No to o to chodzi.
A, no
Się
No.
dobra.
potestuję.
Będzie ratował. A można mazać?
I
Chyba,
Dobra, gotowy.
raczej
Nie będę rysował dużo.
mo- chyba można.
Ale raczej nie możemy chyba, nie?
<laughs> Zostawić komuś pustą kartkę.
No,
na samym końcu zmazujesz wszystko po prostu.
Zmazać wszystko.
I od zera ktoś sobie coś narysuje.
Oj, oj, oj.
no tak.
Kto tam jeszcze się...
To jedna
Ja.
No, kto jeszcze?
osoba rysuje.
O.
No.
A, dobra.
O, wow.
No chyba to jest żart.
Shit!
Co to jest?
E, ktoś zrobił tego typu.
What the hell?
Okej, rozumiem.
Ja gotowe.
Co to jest?
<laughs> Po prostu.
Pyk.
Okej, no dobra.
O. Będzie to nielegalne.
Pyk. Dobra, okej, to ja też na spokojnie.
Mhm.
Chociaż kurde, dwie, dwie kreski to chyba za mało, nie?
Cofka, cofka.
W- Więcej dorysowujecie, czy...
Ja, ja troszeczkę więcej robię, tak.
Eee,
Okej, dobra, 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 to
Ja ze trzy, tak se rysuję, rysuję, jak mi się znudzi i nie mam pomysłu, to skipuję dalej.
Jakby patrzę...
No ja na podstawie tego, kto wcześniej dodał. Jak mam malutko, to ja też malutko dodaję.
Aha, dobra. No to, <laughs> to się dużo, dużo nie dowiedziałem.
No nie, no ja, stara, ja, ja staram się...
<laughs>
Staram się rozwinąć troszkę taki rysunek wtedy, nie?
Mhm, w jakąś stronę po prostu.
Tak, tak.
Tak, tak, tak,
W jakąś
to
tak.
stronę, dokładnie.
prawda.
Co to może być tutaj?
Byśmy troszeczkę pokombinowali. Okej. Tak, żeby była też
Nie wiem, co z tego zrobić. Nie,
Mhm.
interpretacja, nie? Żeby można było...
nie wiem, nie wiem, co z tego zrobić tutaj.
Nie mam pojęcia, co robię ze swoim życiem w tym
Ja
Ja
momencie, ale...
też.
dodałem cztery rzeczy tylko, zrobiłem i tyle.
Dobra, dalej. Nie mam pojęcia, co ja zrobiłem.
Dobra, dalej też klikam. Pyk.
Jak to
No.
Dobra, niech będzie dalej.
ktoś zinterpretuje, co dorysuję, nie mam pojęcia.
Dokładnie.
<laughs> Dziwne to jest.
Też, też.
Wygląda to tragicznie.
Dziwny, dziwny ten tryb.
Czekajcie, która kolejka będzie ostatnia? Szósta, siódma, tak?
Siódma chyba.
Siedem, trzy na siedem mamy.
Siedem, siedem, no. Teraz czwarta.
Ale siódma to jest koniec, czy szósta to będzie ostatni rysunek?
Nie.
A, no właśnie.
Siedem na siedem.
Siódme powinno być ostatnie.
Dobra.
Siedem na siedem to będzie ostatnie.
Siedem, że siedem na siedem, nie?
Okej.
Wow.
Eee...
No to jest żart chyba.
Oho!
Co?
O, okej.
To jest żart.
Kto to, co to jest?
Jakim cudem w czwartej kolejce są tylko dwa elementy?
Ktoś skasował, ktoś skasował.
Może być, może być, może być.
Też mi się wydaje, że ktoś kasuje.
What the fuck?
Eee, kurczę, jak to inaczej zinterpretować?
Eee.
Ja mam swój sposób na
Ktoś tu chyba sztukę nowoczesną ogarnia.
Ktoś mi zrobił pranka.
interpretację.
<laughs>
Nie wiem.
Chyba.
Ziu.
Tak. Właśnie, mi się wydaje, że ktoś moje
Mam takie
I tu.
na przykład wykasował.
wrażenie.
Hmm.
No pewnie tak było. A ja nie kasowałem jak coś.
Ale my nie dostajemy swoich poprzednich chyba, nie?
I, znaczy nie, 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 że...
A co jeśli to jest tak zupełnie losowo i dostajemy z różnych faz?
Może tak być.
O.
E, może tak być.
O.
Chociaż no powinno, to, to miało działać w ten sposób, że jakby kończymy dalej.
Po, po kimś.
Dobra, coś tam dorys... albo...
No nie wiem, nie wiem właśnie jak to dokładnie działa.
Hmm.
Ciekawe.
Tak. I...
Fascynujące.
Ciekawe, co ktoś miał na myśli tutaj, robiąc to.
<laughs>
No
<laughs>
Co
dobra,
Nie no, no ja
autor miał na
Nie no, jest
gotowe to.
myśli?
zobaczymy.
czwarta tura, czwarta tura, a ja dostaję cztery kreski,
Zobaczymy.
No ja też
rozumiesz? I...
Ale ja tak
dostałem.
Aha.
samo, ja tak samo dostałem.
Kto robi cztery kreski?
E, no to nie, to coś po drodze może gra wymyśla.
No, możliwe, że...
No.
Może gra troluje.
Ktoś, ktoś troluje.
Tak, ktoś...
Ktoś, ktoś tu na bank troluje.
Zobaczymy na końcu, jaka będzie kontynuacja.
Mamy impostora tutaj.
<laughs> Sus.
Postor.
Tum, tum, tum,
Kurwa, sus.
A to nie jest tak, że my po prostu dorysowujemy do tych czterech kresek za każdym razem?
tum, tum.
Na pewno nie.
Nie, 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 nie.
Ja już skończyłem swoje.
Może gra wybiera. Może gra wybiera
Na...
Że każdy przygotował cztery kreski na początku, czy to jest pierwsza runda, a każda kolejna runda to jest dorysowywanie do tych czterech kresek innych osób.
cztery kreski z tych. Nie wiem.
Nie, nie, na,
Mm.
No, I don't think so.
na pewno nie, bo to, co ja teraz dostałem, nie powstało z tego, co dostałem poprzednio.
Niedługo się przekonamy.
Nie ma, nie ma takiej opcji.
No ale to nie, nie, że po, wiesz, po, poprzednio, ale...
Ktoś jeszcze coś rysuje?
Ja, ja
Ja nie.
To ja dostaję.
jeszcze, ja jeszcze, ja jeszcze chwilkę, dajcie mi chwilkę.
Dobra, dobra.
E, nie, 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 to jest głupie. <laughs>
A nawet nie, nie, nawet nie wiem, co to jest, to co narysowałem. Ale w sumie jak najbardziej chcę iść w
Ja też nie wiem.
Ha.
taką abstrakcyjną. Zawsze jakieś takie dziwne
Mhm.
Totalnie abstrakt.
rzeczy.
Aha.
Okej.
No.
No ja dostałem takie coś, jakby ktoś
Nie, ja
Dobra,
tak
normalne,
dobra,
maźnął.
normalne.
dobra.
<laughs> Normalne słoneczko, tutaj
Normalne.
Tak, słoneczko, te
drzewko.
Ja nie, ja, na, ja się nawet nie wypowiem, co ja dostałem, także...
sprawy.
<laughs>
Oho.
No ja jestem ciekaw, co dostaliście.
Ja miałem wrażenie, że to może być postać z Dragon Ball.
Milczenie jest złotem.
Uuu!
Uuu.
O, to ja na pewno
O!
Dobra.
czegoś takiego nie rysowałem. O.
No i znowu dostałem
O, what the fuck?
Co to
Ej,
to.
jest?
znowu! Ej, chyba gra wybiera.
Co to jest?
Może gra wybiera.
Chyba losowo się, losowo się dostaje chyba, tak.
Losowe rundy chyba się dostaje.
Dobra, co ja widzę? Co ja widzę? Nie mam pojęcia, co ja widzę kompletnie.
<laughs> Na co ja patrzę?
Na co ja patrzę? Nie mam pojęcia.
No,
Szczerze.
Ale coś tu nie gra chyba, czekajcie. Dobra, zróbmy tak.
dobra, no.
Mm.
Może tak zrobić?
Yy.
Może to moją rolą będzie?
To byśmy zrobili to.
Pokolorowanie tego?
<laughs>
No, dawaj.
Mhm.
Ale czekaj, czyli każdy z was dostał obrazek, który ma bardzo mało rzeczy?
Tak.
Tak, tak.
Tak.
<laughs> Poprzedni, który dostałem, był w
Okej, no.
<clears throat>
miarę czytelny.
No dobra. O, <laughs> to, to już nie wiem.
No, no
<laughs> To już nie mam
Ja nie rozumiem.
właśnie.
pojęcia, o co tu chodzi.
To, to, to już by tyle osób nie trollowało raczej.
Mhm.
No właśnie, no, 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 coś, coś musi być.
No.
No nie wiem.
Gra wybiera, żeby było później. Haha, ale śmieszne, zobacz, hi, hi, hi.
Tak, tak,
<laughs> Hihi.
To
To, to ja też tak
tak, tak.
zrobił. Hi, hi,
myślę.
Hihi, ale beka.
hi, hi.
Dobra, nie wiem.
Okej, zrobimy tak, zrobimy tak.
I tak jeszcze też zrobimy.
Ja robię też tak i o.
O Jezu, za bardzo.
Tutaj.
Abstrakcję robię, wiecie?
Totalna abstraction.
No.
Totalnie.
Totalna abstrakcja.
Totalnie.
Mhm.
Yeah.
Arcydzieło.
Arcydzieło.
Dodaję coś od siebie do obrazka, żeby nie było.
No ja tak samo dodaję.
O, tu się da przezroczystość robić.
Gotowość.
Jakąś.
Da się.
Da się przezroczystość
What the?
Da się.
robić.
Da się przezroczystość?
No, ten pasek taki.
O kur...
Ten pasek obok tych wielkości, to jest
Hmm.
Tak.
przezroczystość.
No.
A, okej, dobra.
O, fajnie.
Ojejku, a da się cofnąć?
Abstrakcja.
Da się.
Nic ważnego.
Okej, może być to.
Dobra, pyk.
Mały element dodałem też od siebie tu.
Pyk.
No, cofnij.
Oho.
Ja zawsze jakieś głupie muszę kliknąć.
No dobra, ja już gotowy też.
Dobra, nie wiem. <laughs>
Nie wiem, dziwne to.
To jest dziwny tryb, faktycznie.
No.
Myślałem, że będzie troszkę lepszy.
Znaczy,
No jest taki
Ma
myśleliśmy, że
Chyba że się...
bardziej...
potencjał.
inaczej może działał.
Musimy wiedzieć, jak to działa po
No.
No, no,
Tak, znaczy oka
prostu.
no, no, no. Po...
okaże się na końcu, co będzie pokazywało nam.
Dobra, gotowe, jolo, nie
No.
Jolo.
chce mi się. Zrobiłem dziwne.
<laughs> Nie chce mi się grać.
Nie chce mi się.
<laughs> Wychodzę, Alt F cztery.
Dobra, gotowe.
Co to jest
O.
Hmm.
cztery kreski?
No, no ja mam
Też
Dobra, czyli to
mało.
dostałem cztery kreski.
rzeczywiście pierwsze rundy dostajemy.
To jest chyba pierwsze rundy od każdego dostajemy
Tak, z pierwszych, tak, tak, tak.
Mhm.
albo coś, no bo to nie ma innej opcji.
Może być.
Dokładnie.
A może to chodzi o to, że każdy z nas...
I później, i będzie każdego interpretacja.
Tak.
No.
Może swoje rundy dostajemy.
Dobra, czyli od samego początku powinniśmy więcej rysować o wiele.
Tak, tak,
Może,
Ja rysowałem
tak.
A.
może, może.
dużo.
No ja tak, o sobie.
No. <laughs>
<laughs> Wiadomo już.
Dobra.
Odkryłem nowy sposób na ładne rysowanie, chłopaki.
O, co to za sposób?
Yy, kreseczka łączysz kreskę z kreską.
Co?
A,
To jest obok, obok
<laughs>
mądre.
wiadra z farbą.
A, to.
A, kurde, no to.
Ej, dobra, to słuchajcie, to rysujcie dużo. W tym sensie, no mamy teraz czas, to jednak...
Tak, i ja zawsze rysowałem dużo.
A.
Teraz to już jest za późno.
Też.
<laughs> Teraz to, ja mam to.
No, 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 no.
<laughs>
<laughs>
Ja mam na to wyjebane.
Teraz to mam to w dupie.
Wyrąbane.
Mhm.
Pyk.
O Jezu, nie to.
Cyk, cyk.
Dobra.
Mm.
Co ja robię ze swoim tym rysunkiem?
Nie to.
Ze swoim życiem.
<laughs> I też.
Mhm.
Tak zróbmy, tak.
Nie wiem, co to nawet z tego powstanie. Czyli tak, będzie porównanie po prostu, o, zobaczcie, na początku były dwie kreski, a on zrobił z tego trzy kreski.
Tak. I co, i co z tego
A, zobaczcie, a ten...
No.
wyszło?
Mhm.
No dobra, czyli jakbyśmy wiedzieli od samego początku, o co chodzi,
Trzy kreski.
Pieski, nie kreski.
to no, to można by było wtedy poszaleć.
Hmm.
A tak to no nie wiedzieliśmy.
Mhm.
Jesteśmy głupi, przepraszamy.
Prawda.
Hmm.
No.
Co? Spokojnie, ja tutaj mam.
Bywa i tak. Coś bym tu jeszcze dorysował, nie wiem,
Hmm.
Tak.
co jeszcze można narysować śmiesznego takiego.
Nic.
I zrobimy tak.
Mm.
Moje życie.
O, no dobra.
O.
<laughs>
Cyk.
Pyk, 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 pyk.
Okej.
Pyk.
Nie, w takim.
Hmm. Pyk, pyk.
Siedem palców rysujesz, Max? Co jest? O co chodzi?
Siedem palców?
Siedem palców?
No.
Co?
Czemu siedem palców?
Co? Nie...
Nie, bo liczyłeś do siedmiu. Myślałem, że palce rysujesz.
Siedem palcy.
Dobra.
Co można do siebie?
Liczyć se nie mogę?
Nie.
No. O, jest. Moje arcydzieło jest gotowe.
Mm.
I bo, tak, w
No dobra, moje też.
Moje chyba też.
ostatniej rundzie zrobiłem to, co trzeba było zrobić od samego początku. Czyli dostajesz gówno kreski i
Przedostatni.
Ja.
robisz z tego arcydzieło.
<laughs>
Zrobiłeś arcydzieło?
Arcy, zobaczysz, zobaczysz, powiesz, wow, naprawdę to jest arcydzieło.
O! Ciekawe, ciekawe. Czas się kończy, czas się kończy.
Dobra. Skończyłem, skończyłem.
Tak
Oh my
No.
Czas
samo.
god.
rysować.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mhm.
Jeszcze jedno chyba.
Tak, jeszcze Ostatnia, ostatnia runda.
Jeszcze jedna runda.
No to tak naprawdę będą te dwie, trzy ostatnie rundy się liczyły.
Mhm.
Wcześniej, wcześniej to będzie ogarnianie, o co chodzi tutaj.
Mm. <laughs> Gówno.
Nie!
Ej,
Co?
O!
Ej, co?
O!
Okej, okej.
Ej, dostałem swoje.
Tak,
Ja też
Ej, ja też
też.
Dostałem też
swoje.
swoje!
Też swoje dostałem.
swoje!
Wróciło.
Czyli...
Tak.
To co, mojego nikt, mojego nikt nie
Co teraz?
Ja nic nie rozumiem.
dokończył?
Nie, nie wiem.
Nie, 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 nie. Z- Zobaczycie. Ka- będziemy później widzieli każdego kreski i co każda osoba z tym zrobiła po prostu. W jaką stronę to poszło.
Dokładnie.
Prawda.
No.
No, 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 no.
Hmm.
Czyli teraz rysujemy swoje, jakbyśmy to zrobili. Będzie porównanie z osobą, co dostała kreski.
A, że, że na
Tak, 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 tak,
No.
ogół.
tak.
A.
Czyli na przykład teraz narysujesz sobie twarz, a ktoś inny narysuje, nie wiem, konia. I powiesz, o, to chodziło mi o twarz. A nie, bo ja narysowałem konia. Ha, ha, ha.
A.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Wow.
Okej.
Zabawne! No, zabawne faktycznie.
No.
Kurde, że ja tego nie załapałem.
Jezu.
Ale psu, psuje jesteśmy.
<laughs>
Że o coś takiego tutaj chodziło?
No dokładnie.
Dobra, tak. Tak.
Wziu, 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 wziu.
Czyli jednak.
Jak dam tak.
Wziu, wziu, wziu. Wziu, wziu,
Łe, to nie.
Inaczej, gdybyśmy jeszcze raz y, grali ten tryb, to już wiadomo, nie?
wziu, wziu, wziu.
Już by nie było tego takiego
No.
Mhm.
faila, nie? Ale no, trzeba było się
No.
Ale jako, że jesteśmy debile.
nauczyć. Nie.
Dobrze idzie nam, chłopaki. Fajnie jest.
<laughs> Jakie emocje.
Dobra, tu.
<laughs>
Porysuję.
O, rysuję.
Dobra. No ja już, ja zrobiłem, no, no gówno po prostu zrobiłem i tyle.
Ja, te, ja gotowy jestem.
<laughs> Mo, jednak moje kreski <laughs> nie były takie fajne, jak mi się wydawało.
Ja mam co. Nie mam co. To była moja...
<laughs> Czyli ze swoich kresek zrobiłeś coś jakieś gówno.
No tak, no. Ale no.
Połączył i wyszło z K B D.
I zrobimy tak.
Skibidi dob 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 jest jest, skibidi
Nie.
O, co ja zrobiłem?
ten di di.
Nie.
Jesteśmy niepokonani.
Nie. Nie.
Skibidi skibidi skibidi.
Cicho siedź.
Tę wojnę już wygrywamy.
Cicho siedź. Przestań!
Skibidi skibidi.
Nie!
Zmutować go trzeba po prostu.
Admiros, zmutować go, zmutować go, kurde.
No.
Przecież cicho powiedziałem.
Nie no, admiros się,
Nie,
Ta, bardzo
zmu się zmutował.
wszyscy to słyszeli.
cicho, bardzo cicho.
A. Rysuję właśnie wyznawców mojej wiary.
Co?
Tak jest.
Co kurde?
Potrzebujemy więcej wyznawców. No
Co ty rysujesz w
Dobra.
gadam coś, bo nie wiem w ogóle.
takim razie?
Let's go!
Opętany!
Próbuję zmusić się do wyobraźni. Dobra, już, gotowy.
Opętany.
Jesteś opętany!
A cofnij, cofnij.
Opętany.
Pętało mnie Skibidi Toilet.
<laughs>
Fuj.
Szybciej!
To współczuję w takim razie, stary.
Spokojnie.
Spuścić go w kiblu.
Ble.
Dobra.
Zobaczmy, o co tu chodzi?
Dobra.
Co tam jeszcze?
No.
Okej.
Ja nie mam pomysłu.
Ja już kończę.
Nie mam weny.
Ja rysuję jeszcze moich wyznawców.
Sztuka nowoczesna.
Bardzo nowoczesna.
Mhm.
W muzeum.
Bardzo, bardzo.
Jestem dobry.
Dobra,
Oho.
Okej.
Ej,
zobaczymy.
Okej, jak to będzie
Ech.
cofnąłem coś!
wyglądało teraz?
To jesteś co?
A, już skończyło się, dobra.
Tak.
Tak.
Ustawienia albumu, okej.
Strachu byłem.
Czekamy.
Każdy jak zinterpretował.
Album maxplaier, o co tu chodzi?
Oho.
Aha.
Mhm.
To są twoje kreski i każdy jak
O!
O!
A i każdy co narysował z twoich kresek chyba.
narysował.
No, czyli, czyli w
No.
Hogaty.
ten sposób.
A.
No.
O, tak.
Okej.
Mike Wazowski!
No ja tutaj...
Bardzo ładny rysunek.
No właśnie, ja chciałem, żeby ktoś dalej
O kurde, Bracken.
Wow!
Ty chyba jesteś
No ja też
poleciał z tym.
jakimś psycholem.
myślałem, że ktoś będzie
No właśnie, chciałem coś
Bracken.
jeszcze rysował dalej.
takiego zrobić, wiesz, dziwnego.
Tak, takie coś.
Ja nie wiedziałem też jaki narysowałem, co pomyślałem.
Oh my fucking god, co to jest?
What the hell?
Ty,
Nie wiem,
O kurde.
ale...
narysowałem kilka kresek, bo taki miał być ten tryb.
Ej, fajne, fajne. D- dobrze.
To prawda, no.
No.
Nie szablonowo.
Wow.
No, no, no.
Pan Pudełko.
Faktycznie.
Chucken.
Hucken?
<laughs>
O!
Oh my!
No wy dużo rysowaliście, bez kitu w porównaniu do
Ej, no właśnie, w sumie jest,
No bo to już była ta
tego.
chyba, chyba wyjdzie to
No.
ostatnia runda.
dobrze.
I to jest moje.
O, <laughs>
A, to były te
What the...
Walter White.
kreski.
To się... We need to cook.
Wow.
Aha, czyli to o to ci chodziło, tak?
Tak, ukrył, ukrył.
Nie! Dostałem, dostałem na końcu swoje
Dobra, Walter White.
Tak.
kreski, mówię, co mogę z tego narysować? To
No.
No tak.
narysowałem to.
Tak, i na koniec coś innego całkowicie narysujesz, to
Tak,
I teraz to ma
jest
myślałem.
sens, jak
najlepsze.
Wow.
rozumiesz.
A to miało być nogi.
Teraz to ma sens.
Dobra, to ta runda wyszła w miarę spoko, bym powiedział.
Ja najwięcej narysowałem dla was.
I tak wyszło dobrze, też uważam, no.
No.
Ale później będą
O!
A.
trudniejsze.
O, mój ulubiony rysunek!
I tu miałem problem.
<laughs>
Eee.
Ja tutaj nie miałem, a tutaj była pierwsza runda, nie wiedziałem, czy dużo narysować,
Okej.
No.
A ja tak monitory, o to fajne, to, to
narysowałem trochę.
Ej, to
No.
spoko.
ja? To ja nie dostałem tego w ogóle.
Nie
Aha, bo ja dostałem.
No jak?
dostałeś.
A, a, dostałem, a,
Dostałeś wcześniejszą
Musiałeś.
dostałem, okej, okej, monitorek, monitorek, monitorek,
rzecz.
No.
dobra, dobra. Jaki zgarbiony.
No i no właśnie, i wiesz, mało, mało dorysowane.
Tak, bo ja myślałem, że trzeba,
No.
No.
O kurde.
jeszcze później ktoś musi dorysować.
No ja to, to samo, to samo.
O, tu ładnie.
Takie coś.
A to był minimalizm, no, siedział
Że coś tam po prostu...
No.
gościu przed
Ta.
Co
Ty
Nie, no wiecie
kąpem.
to jest
co?
ciągle
jakiś...
No nie,
demony jakieś
To jest?
nie wiem, nie wiem co to jest.
rysujesz.
Właśnie chciałem, żeby ktoś to dokończył.
No, no.
<laughs>
A, no to właśnie, to nie
Okej, okej.
Simple.
chodziło o dokańczanie. To jest
No.
A
problem.
Eee, to taka sobie.
chodziło mi o to.
O
A.
O, to YouTube, no tak.
wow. No tak, każdy z
No.
Wow.
widzów.
No tak, no wiadomo, że o
Dobra, to ma sens, to ma sens.
No.
to.
<laughs>
O Jezu, to?
O!
O.
Okej, to było twoje.
To jest to, to jest to!
To jest to, co nie wiedziałem, co to jest.
Ja nie wierzę.
No ja się spieszyłem, to miało być. A zresztą.
Kompletnie nie wiedziałem, co to jest.
To jest rower! No co to chodzi?
Dobra, to ja tutaj, to była pierwsza runda, w której
Rower.
Okej.
Ja...
rzeczywiście mówię, polecę po swojemu.
Okej.
Ale ma wielkie te nogi.
A każdy po swojemu.
No. No tak, bo to miały być
Wow.
Aha.
buty.
A to są
Ja
Piękne.
buty.
pokolorowałem i narysowałem
O,
No.
jeszcze coś obok.
drzewko.
Ładnie.
Wow.
Piękne.
Rzeźba.
O.
O!
O, okej,
O!
To była pierwsza runda, jak rozmawialiśmy, że ej, chyba o to chodzi.
okej.
A.
Okay.
No, no, no.
No, więc...
A.
Wow.
To też jest rower.
Wow.
Okej.
Beautiful rower.
Chodziło się o rower.
Piękny, piękny.
To wtedy się spieszyłem.
No, no ja, no sobie
No.
Oj, to jest to!
kształt.
O wow.
To jest to! To jest ta abstrakcja.
No, to jest to.
A.
Losowe kreski.
No.
O, okej.
O.
Okej.
Pizza i jabłko, czyli zdrowo, ale
Okej.
Ja myślałem, że ktoś do, dorzuci coś do
sól to niekoniecznie.
Słowo do połowy.
tej pizzy i w ogóle.
Uuu, no tak, no wiadomo, no.
No.
Co to?
A ta kreska?
Ja myślałem, że to ktoś ode mnie właśnie
A.
Dorysuję więcej.
dokończy pójdę potem, nie?
A.
No.
No, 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 no.
O.
Łe?
Tak.
Ej, szczerze, jestem i tak z nas dumny, że nie wiedzieliśmy, o co chodzi, a i tak jest okej, bo się spodziewałem, że
Nieźle.
Coś z tego wyszło.
będzie o wiele gorzej.
Jaka kupa.
Ta.
Ładnie.
No. No zobacz na to, kurde.
No ładne, ładne.
No, jest git.
No.
Co jest, kurde?
Co?
Aha.
Dobre, dobre.
Aha.
To jest selfie z
Ja w tym twarze widziałem.
Ale ło...
szerokokątnym. To jest...
Ja w tym widziałem twarze po prostu.
No to oczywiście, że to była twarz.
<laughs>
O.
No.
Hogaty, coś ty
Co to jest? A to jest to.
O, ja to dostałem.
O.
Dobra. No każdy to dostał.
Aż się boję, co byście narysowali.
Piesek. Albo jakiś
O!
Ja, ja wtedy myślałem, że dalej będzie
taki, no.
Jaki
koń ro robiony.
No.
To była...
dziobek, jaki ma dziobek fajny.
Ja też myślałem, że dalej będzie ten, że ktoś będzie to dokańczał.
Była sztuka abstrakcyjna.
O kurde.
O,
O!
O, ładnie.
fanarcik.
Postarane.
No ja tutaj o.
To czemu ma głowę uciętą?
Wziąłem...
Co jest?
What the fuck?
No myślałem, że ktoś dorysuje to resztę tej
Nogi z...
Bo to mógł
Aha.
głowy.
być, to mogła być rakieta w kosmosie na
Nogi z...
To mogło być wszystko.
przykład. No.
O.
Wow. A w sumie.
Nie patrzcie, co on ma <laughs> między nogami.
Nie patrzcie, co na koniec co wyjdzie z tego.
Nie patrzcie na mnie, nie patrzcie na... A...
Ogon.
O, czemu te...
What the shit?
Uuu.
No bo on zabił dzieci i to są płaczące dusze.
Wow.
O kurde, jaka inter...
Wow. Za bardzo FNAF-em myślisz.
Ale
O.
E?
interpretacja.
O.
No.
Trochę, trochę jak Boxy Boo wygląda, ale nie te kolory.
A?
Ostatnie.
Admiros.
Nie wiem, co to.
Admiro.
O no!
I to ja narysowałem.
O, o
No!
O!
wow.
Postać z Dragon Balla!
Dobra.
No!
Postać z Dragon Balla, mówiłem!
Nie.
Ty widzisz tu postać z Dragon Balla.
Tak.
To, to dostałem jako drugie.
Zaraz zobaczysz, Admirosie, zaraz
Zaraz ci
Co?
zobaczysz.
powiem.
Dobra.
No, nie, nie.
Dziwne.
Nie!
Nie, Rocky!
Rocky, było to widać.
Myślałem,
Rocky!
Nie, no naprawdę.
myślałem, że też będzie
Sztuka abstrakcyjna, obraz w, mu w muzeum.
No.
To już wiadomo, z czym ci się to
A ja już tylko abstrakcyjny zrobiłem.
O kurde.
skojarzyło. Ej, to dobre, to dobre.
Mm.
O.
No.
Ale
What's up, pick it?
No.
zobaczcie, o co tak naprawdę chodziło.
O!
O, to
To, o, to tę
Proszę bardzo.
jest ten, mister
O.
postać.
Popo.
Popo.
O tę postać.
mister Popo.
Dokładnie.
Kurde.
A chodziło o to, że to są słońce i moi wyznawcy.
O wow.
Słońce.
Że to ja jestem.
I
Wow.
I ma czarne oczy.
słońce.
Ej, powiem tak.
Tak, wkurzone.
What the fuck?
Ten tryb można powtórzyć kiedyś
Fajny, no.
Mhm.
i już będzie wiadomo, o co chodzi, ale i tak
Tak, jak już wiemy, o co chodzi.
Tak.
Tak.
wyszło dobrze. I
No,
Tak, tak.
tak wyszło dobrze.
całkiem.
No.
Dobra. Gartic Phone zaliczone. Dzięki. Bye.
Siema.
Cześć.
Cześć, Elo.